Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko. Mam tutaj siatkę, która jest do połowy pełna. To jest bardzo duża siatka. Ale opakowania zbierałam przez kilka miesięcy. Także to będzie projekt Denko z kilku miesięcy. Chociaż ostatnio już się zdarzało, że jak coś zużyłam, to po prostu wyrzucałam opakowanie, żeby tego nie było zbyt dużo, bo i tak uważam, że już jest dużo. I szczerze mówiąc, już nawet nie pamiętam, co tam się znajduje. Także myślę, że bez zbędnego gadania przejdziemy po prostu do zawartości mojej siatki. I mamy tutaj tak, dwie pasty Sensodyne, bo teraz się przerzuciłam właśnie z Colgate na Sensodyne. Waciki Lula, bardzo je lubię. Płyn do soczewek. Szampon Oushi nawilżający, bardzo fajny, bardzo dobrze się u mnie sprawdził. Ja właśnie teraz testuję te szampony i odżywki Oushi. Tu mamy kolejny szampon Oushi, natomiast to jest na objętość i powiem Wam szczerze, że on też ogólnie sprawdził mi się dobrze, ale jeżeli chodzi o objętość, to niestety jej nie było. Także tutaj taki mały minusik. Odżywka też Oushi na objętość. Dokładnie to samo, objętości nie było, ale poza tym bardzo fajny. Tutaj jest odżywka na tą serię nawilżającą. Ta odżywka, powiem Wam, była bardzo, bardzo rzadka, już byłam w szoku, że taka rzadka. Przez co też ten produkt nie był za bardzo wydajny, bo zużywałam tego więcej. Ale ogólnie bardzo dobre produkty. Tutaj mam też zestaw do włosów, jest to Garnier Ultimate Blends, ta seria Hair Food. Tutaj mamy banan i kokos. Ja z tej serii używałam maskę, jak wiecie, do włosów i powiem Wam szczerze, że maska jest dużo lepsza według mnie od szamponu i odżywki. Do mnie ten zestaw niestety nie przemówił. Nie sprawdził się tak dobrze, jak maska się sprawdzała. Żel do twarzy Eveline. Głęboko oczyszczający żel do mycia twarzy. Bardzo fajny produkt też, bardzo dobrze się sprawdził. To był taki bardzo delikatny żel, ale działał. Kolejny żel do twarzy jest to Bielenda, żel do mycia twarzy detoksykująco-matujący. Ten bardzo lubię, jest bardzo fajny i bardzo dobrze się sprawdza u mnie. Kolejny żel też z Bielendy, jest to żel do mycia twarzy. Botanic Formula.
Też się dobrze sprawdził. W ogóle jeżeli chodzi o żele do twarzy z Bielendy, ja je bardzo lubię, one się u mnie bardzo dobrze sprawdzają. Tonik Vianek, normalizujący. Bardzo fajny produkt, bardzo dobrze się sprawdził. I w ogóle powiem Wam, że opakowanie jest takie, ono ma 150 ml i nadaje się bardzo na wyjazdy. Ja go miałam też na wyjazdach i sprawdził się świetnie, bo zajmuje mało miejsca, a działa. Kolejna Bielenda Only for Men, nawilżająco łagodzący żel do mycia twarzy. Kremik z Eveline, filtrowany śluz ślimaka plus koenzym Q10, silnie skoncentrowany krem regenerujący dzień i noc. Jak wiecie, ja nie lubię stosować jednego kremu na dzień i na noc, ja muszę mieć dwa oddzielne. I ten akurat stosowałam na noc, bardzo dobrze się sprawdził, bardzo dobrze nawilżał, regenerował tą skórę, także byłam zadowolona. I kolejny kremik też z Eveline, aktywnie matujący krem do twarzy Bio Vegan. Ten używałam z kolei na dzień. I ten krem też był dobry, też bardzo dobrze tą skórę nawilżał. Natomiast jeżeli chodzi o zmatowienie, to niestety, ale nie. Wielki minus, bo no nie, jest to krem aktywnie matujący, a on w ogóle nie matowił tej skóry. Na początku jak go nałożyłam, to może tak przez pół godziny ta skóra rzeczywiście było widać, że jest zmatowiona, natomiast później już nie była, także za to jest wielki minus. Ale poza tym, jeżeli chodzi o krem nawilżający, to super. Vianek to jest krem pod oczy nawilżający, bardzo fajny. Powiem Wam, że opakowanie ma fajne, takie z pompeczką i o dziwo on ma 15 ml, czyli tak jak klasyczny krem pod oczy, a starczył mi naprawdę na bardzo długo, był bardzo wydajnym produktem. Był to krem bardzo gęsty, przez co pewnie też właśnie starczył na długo, bo wystarczyło odrobinkę go użyć, także naprawdę byłam w szoku, jak długo go miałam. Dalej mamy tutaj olejek z Bielendy. Powiem Wam, że to był mój pierwszy olejek, który używałam, jeżeli chodzi o mycie twarzy. Wcześniej jakoś sobie tak nie wyobrażałam, że... Wiedziałam, że jest coś takiego, ale jakoś nie wyobrażałam sobie, że mogę myć olejkiem twarz. Zawsze mi się wydawało, że to będzie coś tłustego, jakaś powłoka tłusta i tak dalej. Natomiast nic takiego nie było. Produkt sprawdził mi się bardzo dobrze. Na pewno jeszcze wrócę właśnie do olejków do mycia buzi. I kolejny olejek, tym razem do kąpieli, duży, 400 ml. Różany olejek do kąpieli pod prysznic regenerujący. Ja miałam z tej serii też taki zielony z aloesem i kiwi, który sprawdził się u mnie świetnie. Ten był też dobry, natomiast po dłuższym stosowaniu zauważyłam, że on przesusza moją skórę. Niestety. Chociaż ja i tak używam balsamów, no ale niestety On no, przesuszał, nie może nie bardzo, ale troszkę przesuszał i to mi trochę przeszkadzało. Ale generalnie wydajny bardzo. No i fajne jest to, że pompka jest, a pod prysznicem to naprawdę się dobrze sprawdza. Mamy tutaj dalej Batiste tropikalny. Ja uwielbiam. To jest mój, słuchajcie, ulubiony Batiste tropikalny. Płyn do higieny intymnej Lactacyd. Nie powiem, Lactacyd. Dalej. Kolejny żel do twarzy, tym razem z Eveline. Jest to hialuronowy żel do mycia twarzy. Bardzo fajny produkt, chociaż ja już Wam wspominałam, że jeżeli chodzi o mnie, jeżeli chodzi o żele do twarzy, to nie bardzo lubię takie w tubkach. Wolę takie właśnie z pompką, ale ten się sprawdził. Troszkę tutaj jeszcze na dnie zostało, ale tego już się nie dało wycisnąć. Ale poza tym produkt bardzo fajny, bardzo dobrze oczyszczał tą skórę. Dodatkowo była nawilżona, także fajny produkt. Tonik Soraya. Mania oczyszczania, skóra normalna i mieszana, odświeżający tonik 2 w 1. Bardzo fajny produkt, chociaż powiem Wam, że niestety tutaj ta dziurka jest tak duża, że tego produktu zawsze tak dużo na ten wacik się wylewało, że niestety on był mało wydajny i bardzo szybko się skończył. Ale poza tym działał dobrze. Kolejny tonik The Ordinary, jest to ten tonik z kwasem glikolowym. Bardzo fajny tonik, ja go uwielbiam. Używam go tylko wieczorem. I nie używam go wtedy, kiedy na przykład mam jakieś niedoskonałości na twarzy, wiecie, bo to jednak jest kwas, wolę nie ryzykować. 240 ml, ale przez to, że ja go używam rano, <laughs> wieczorem. Wieczorem też często się zdarza, że właśnie go nie używam w związku z jakimiś niedoskonałościami, to on starcza naprawdę na bardzo, bardzo długo i bardzo dobrze się u mnie sprawdza. O, kolejna pasta Sensodyne. The Ordinary znowu, mamy tutaj serum, w ogóle jakieś to jest mokre, by coś mi się wylało. Serum z cynkiem i witaminą B3. Bardzo lubię to serum. O, jeszcze jedna pasta Sensodyne. Tonik z Eveline Clean Your Skin. Jest to tonik oczyszczająco-matujący.
I ja z tej serii mam też taki rolon na właśnie niedoskonałości i maseczkę. Jeżeli chodzi o tonik, był bardzo fajny, dobrze działał, rzeczywiście ta skóra była zmatowiona, także tutaj plusik. Dalej. Maska Kallos Keratin. Jest to maska do włosów, bardzo duża pojemność, 1000 ml. Ja zużyłam ogólnie chyba 3 opakowania. O, tutaj jest jeszcze jedno akurat, ale jeszcze przed tym było jedno, wydaje mi się. Ogólnie jeżeli chodzi o maski z firmy Kallos, słyszałam o nich dobre opinie i jako pierwszą sobie właśnie kupiłam tą Keratin. Bardzo fajna. Po pierwsze jest bardzo wydajna, bo pomimo tego, że ja no nie mam jakichś długich tych włosów też, ale ja zawsze dużo maski nakładam na włosy. Robię to co tydzień, więc ta maska naprawdę starczyła na bardzo długo. Ja byłam w szoku, że na tyle mi starczyła. Ogólnie jeżeli chodzi o samo działanie maski, świetne, jestem bardzo zadowolona. Zakupiłam sobie kolejne opakowanie, ale tym razem inne, nie Keratin, ale bardzo fajna maska, bardzo fajny produkt. I nawet mogę powiedzieć, że lepsza od tej z Garniera bananowej, która kiedyś była moim ulubieńcem. Oczywiście dalej ją lubię, ale teraz ta jest moim ulubieńcem. Co my tu mamy jeszcze? Kolejne serum z The Ordinary. O, jeszcze jakiś kremik tu mamy. Głęboko nawilżający z Eveline. To też jest ten I Love Vegan Food. Ten kremik też był bardzo dobry i się sprawdzał dobrze, dobrze nawilżał, regenerował tą skórę. Także byłam zadowolona. I tak, mamy krem pod oczy Soraya, hialuronowy mikrozastrzyk. Bardzo fajny krem, bardzo dobrze nawilżał okolice oczu i też powieki. Powiem Wam, że miałam taki moment, że te powieki były trochę przesuszone i używałam ten krem też na powieki i wszystko zniknęło. I tutaj mamy tak. Tutaj jest takie mokre. Nie wiem. Płyn do zmiękczania skórek. Bardzo dobry był. Tutaj mamy primer. Też jakiś mokry. Tu mi się coś chyba wylało, wiecie? Tutaj mamy super bazę z Biedronki. Bardzo dobra była. Z Semilaca mamy primer ten bezkwasowy.
I tutaj mamy top i bazę kauczukową, którą kupiłam w Polsce. Tak, i siatka jest pusta, tak. Siatka jest pusta, także to by było na tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że ten film nie wyszedł za długi. Zobaczymy, jak będę montować. Generalnie mam bardzo dużo tutaj nowości, także myślę, że część znajdzie się na pewno w recenzjach. Dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się już w następnym filmie. Do usłyszenia. Pa, pa!